Tylko tyle masz do powiedzenia? Żadnej soczystej puenty? Błyskotliwego żarciku?
<laughs> Chcesz żarciku? No to ci opowiem. Gotowy? Okłamałeś mnie.
Co?
Od początku wiedziałeś, kto obrabował mój skarbiec, ale nie byłeś łaskaw się tą wiedzą podzielić.
Jak się dowiedziałeś?
Ja teraz zadaję pytania.
Nieprawda. To akurat było zdanie orzekające. Dijkstra, nie robią na mnie wrażenia te twoje twardzielskie teksty. Rozmawiajmy jak dorośli.
<laughs> Oj, Geralt. Powinienem kazać cię udusić, ale lubię cię. Ty draniu.
Ja też cię lubię, hrabio od siedmiu boleści. Skoro już sobie wyznaliśmy uczucia, jak mnie przejrzałeś?
Od początku czułem, że coś kombinujesz. Nie targowałeś się o wynagrodzenie. A potem jak dowiedziałem się swoimi kanałami, że w domu margrabiego Henkla widywana jaskra, złożyłem sobie wszystko w całość.